Cześć widzowie, dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym salonu marki FORD. W pewnym europejskim miasteczku stoi opuszczony salon samochodowy, w którym czas się zatrzymał. Otwarty w latach 70. był rodzinnym biznesem, ale z niewyjaśnionego powodu go zamknięto. Za witrynami wciąż stoją zakurzone samochody. Na biurkach leżą broszury i długopisy, a na ścianach wiszą dawne reklamy. Wszystko wygląda, jakby ludzie opuścili to miejsce w pośpiechu i nigdy nie wrócili. Tajemnica tego, co się tam wydarzyło, pozostaje niewyjaśniona. Dodając miejscu niezwykłego uroku i niepokoju. Salon też przyciąga miłośników opuszczonych miejsc, którzy w jego wnętrzu doświadczają wyjątkowej podróży w czasie.
I tym oto zdjęciem kończymy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i za oglądanie. Pa widzowie!